Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest kolejny dowód na to, że oni nas mają za frajerów. Ostatnio pan Rymanowski do Radia Z zaprosił pana Rafała Trzaskowskiego i zapytał go o motoryzację, o samochody elektryczne. I posłuchajcie, co powiedział pan Trzaskowski, bo okazało się, że on to jeździ dieslem, no ale na elektryka to go nie stać. Posłuchajcie.
Czyta pan książki motoryzacyjne?
Motoryzacyjnych nie.
Ale pytanie dotyczy motoryzacji. Pan Rafał, w ostatnim oświadczeniu majątkowym zadeklarował pan posiadanie 12-letniego szwedzkiego SUV-a, którego spalanie jest dosyć spore. Czy dla przykładu promowania ekologii zamieni pan go na samochód elektryczny?
To nie jest SUV, od tego zacznijmy. Jeżdżę samochodem hybrydowym w pracy, natomiast jeżeli będzie mnie stać na to, to tak wymienię kiedyś w przyszłości ten samochód na samochód dużo bardziej przyjazny dla środowiska, zwłaszcza że tego typu samochody, stare diesle, no nie mają przyszłości, więc za parę lat na pewno będę musiał ten samochód zmienić.
Skoro pana Trzaskowskiego na elektryka nie stać, to jakim prawem ma stać przeciętnego Polaka? Patrzcie, moi drodzy, ile zarabia pan Trzaskowski. W 2022 roku Trzaskowski zarobił o 114 tysięcy złotych więcej. Jest oświadczenie majątkowe. Opublikowano oświadczenie majątkowe, jak donosi Polskie Radio 24. Prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Co z tego wynika? Prezydent stolicy zarobił ponad, uwaga moi drodzy, trzymajcie się mocno, bo to jest pan, którego nie stać na elektryka i dlatego jeździ dieslem. 342 tysiące złotych w 2022 roku. To o 114 tysięcy złotych więcej niż w roku poprzednim. To jest cyrk. To nawet nie jest śmieszne. No bo ktoś taki mówi, że jeździ dieslem. Ja nic nie mam do diesla. Nawet fajnie, że pan jeździsz, bo jest 100 razy lepszy od elektryka. Ale skoro oni nam nakazują i zakazują tych innych samochodów, zwłaszcza w Warszawie, Trzaskowski przecież jest orędownikiem tego, żeby do Warszawy nie można było wjechać jakimiś tam samochodami. Tak na modę zachodnioeuropejską, tam już od wielu, wielu lat nie wolno wjeżdżać tym czy tym. I on jest orędownikiem i on robi wszystko, jego ten cały urząd miasta czy marszałkowskie, to tam się nazywa, on robi wszystko, żeby zwykły Kowalski nie mógł wjechać, żeby zwykły Kowalski nie jeździł spalinowym. I tak naprawdę teraz ukazała się prawda, czego oni tak naprawdę chcą. Oni nie chcą tego, żebyśmy my jeździli nawet elektrykami. Oni chcą tego, żebyśmy niczym nie jeździli, żebyśmy w ogóle nie mieli samochodów, bo gdyby oni chcieli, żebyśmy przesiadli się na elektryki, to przecież nie mówiłby, że go nie stać. Oni doskonale wiedzą, że nas na elektryki nie stać. Poza tym wiadomo, że elektryki to są takie, <laughs> jakie są, nawet nie będę mówił dlaczego, przecież to jest śmiechu warte.
On doskonale wie o tym i nas nie stać, nas, przeciętnych ludzi nie stać. On zarabia ponad 300 tysięcy złotych rocznie i go nie stać, a mnie ma być stać, albo was, albo jakąś tam panią, pana. Co za stek bzdur, co za brednie, hipokryzje jakieś, jak można być... No wiecie, oni nie są głupi. To nie można mówić, że oni są głupi. Oni są mądrzy, bo oni w wyrachowany sposób robią to, co robią. Pan Rymanowski, jeszcze powtórzę, pytanie dotyczy motoryzacji. Pan Rafał pyta. W ostatnim oświadczeniu majątkowym zadeklarował pan posiadanie 12-letniego szwedzkiego SUV-a. Ja wam od razu powiem, o jakiego SUV-a chodzi. To nie jest w sumie nawet SUV. Tutaj Trzaskowskiego odpowiada, to miał rację, bo jest to Volvo XC70. Jest to takie kombi uterenowione, bardzo fajny samochodzik, powiem wam szczerze. Dieselek, nie? Którego spalanie jest dosyć spore, mówi pan Rymanowski. Czy dla przykładu promowania ekologii zmieni pan go na samochód elektryczny? I słuchajcie teraz. Tutaj akurat mówi, dobrze, to nie jest SUV i tak dalej. Jeżdżę samochodem hybrydowym w pracy. Aha, no w pracy on jeździ samochodem hybrydowym, dobra. Natomiast jeżeli będzie mnie stać na to, to tak. Wymienię kiedyś w przyszłości ten samochód na samochód dużo bardziej przyjazny dla środowiska, zwłaszcza że tego typu samochody, stare diesle, no nie mają przyszłości, więc za parę lat na pewno będę musiał ten samochód zmienić. Moi drodzy, on zarabia 350, prawie, no ponad 300 tysięcy złotych rocznie. Jego żona też pewnie zarabia, ich stać, to są ludzie bogaci, to są ludzie, których stać na samochody. I skoro on nie jeździ elektrykiem, bo on doskonale wie, że to jest badziewie, że to jest badziewie. On na co dzień jeździ no, tak jak inni, przecież to nie jest pierwsza wypowiedź polityka, który mówi, co robi prywatnie. Prywatnie jest zupełnie kimś innym niż podaje się publicznie za jakiegoś tam ekologa. On uczestniczy w tych marszach ekologicznych i tak dalej i on jeździ dieslem. Co na to Greta? To co mówię, mi to nie przeszkadza, ale to jest naprawdę śmianie się, plucie nam w twarz. Bo my jesteśmy mądrzy. Wyborcy są mądrzejsi od polityków. Wielu wyborców jest mądrzejszych od polityków. Są wyborcy, którzy są głupsi od polityków, ale większość wydaje mi się, że są mądrzejsi. Chociaż patrząc po sondażach, po wynikach wyborów, to też można by z tym polemizować. Ktoś taki. Ja gdybym tak zarabiał, no 50 tysięcy, to nawet przeciętny Kowalski to nawet tyle kasy nie zarabia. 50. On zarabia ponad 300, około 350 tysięcy złotych. To jest majątek. To tak wychodzi, że on ma miesięcznie no 30 tysięcy złotych miesięcznie. To jest dużo kasy. 30 tysięcy złotych miesięcznie i jego nie stać na elektryka. A Polaka, który zarabia miesięcznie 3000, ma być stać na elektryka i ten Polak dojeżdża do pracy często kilkadziesiąt kilometrów dziennie w jedną stronę. Jak on ma funkcjonować? Jak?
No elektryki są drogie. Są drogie w zakupie, są drogie w utrzymaniu, jak szlag trafi baterię, no to do wyrzucenia, a jak się spali, no to do wyrzucenia, kup se pan nowego. Oni doskonale wiedzą, nawet firmy ubezpieczeniowe nie chcą tego ubezpieczać, a jeśli tak, no to te wszystkie polisy są ekstremalnie drogie. Oni doskonale wiedzą, że nas nie stać, nas nie będzie stać. To jest tylko taki zachwyt. Ja czasem widzę, gdzieś tam na mieście jedzie z tą zieloną rejestracją, tak się chwali, o ja mam elektryka, ja mam tego i tego, ja jestem bogaty, bo mam elektryka, nie? Powiem wam szczerze, nigdy bym nie zamienił jakiegoś zwykłego spalinowego na elektryka. Absolutnie nie, nie jestem wariatem. Jakąś baterią jeździ, to jest oszołomstwo jakieś. I to tylko pokazuje, że oni nas mają za wariatów. Po prostu za wariatów. Najgorzej mają ci, którzy są bystrzy i którzy wiedzą, że nas mają za wariatów. W sumie fajnie, że jesteśmy świadomi, no ale mi to denerwuje, że ktoś ma mnie za wariata, kiedy ja wariatem nie jestem. Kiedy ja wiem, jak jest. Jak jest naprawdę. Nie stać mnie. 350 tysięcy rocznie i go nie stać. Po prostu katastrofa, naprawdę. Ten świat to już całkowicie oszalał, zwariował. To tutaj nawet nie ma co narzekać. Tutaj tylko wystarczy już się śmiać. W życiu jest coś takiego, że najpierw jest złość, jakieś takie smutek, przygnębienie, a już taką ostatnią fazą to jest śmiech. Kiedy my już się śmiejemy z tego, co nam kiedyś przysparzało stresu, złych emocji, to to już jest najniżej, jak być powinno, nie? To już jest stadium takie ostateczne, najniższe już, bo to już nic więcej później już nie ma, więc jesteśmy na tym etapie, że już tylko się śmiać, bo już tak nisko upadli, że już no nie da się nic konkretnego powiedzieć i pozytywnego. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Teraz trochę tamtego dieselka, ta cena spadła, nie? Takie wiecie, takie skoki, takie anomalia. Raz wysoko, raz nisko, jak wyborcy, jak wybory, no to trochę obniżymy, później podwyższymy i tak wiecie, tak ogłupianie trwa w najlepsze. Pozdrawiam, trzymajcie się bardzo cieplutko, jeździmy dieselkami, benzynkami, do usłyszenia, cześć, pa, pa.